Panie premierze, Vera Jourowa zapowiedziała, że Polska ma tylko 3 tygodnie na odpowiedź na zapytanie Komisji Europejskiej w sprawie lexTusk, czyli ustawy, która powołuje komisję badającą rosyjskie wpływy. Czy polski rząd wyrobi się w tym trzytygodniowym, bardzo krótkim, jak na zwyczaje europejskie terminie?
Tak, oczywiście odpowiemy Komisji Europejskiej na wątpliwości, a tutaj podkreślę z całą mocą to, co znalazło się w domenie publicznej jako fake news tak naprawdę. Otóż, szanowni państwo, nikt, również ci, którym ewentualnie w krótkim terminie udowodnione by zostało działanie na rzecz Federacji Rosyjskiej w tym czy innym obszarze, również ci, tym nie zostanie odmówione prawo wyborcze, ponieważ ono jest zagwarantowane w Konstytucji. Każdy będzie mógł startować na posła i senatora. Niech się pan Tusk nie boi. Widzę, że uderz w stół, a nożyce się odezwą. Bardzo się tego przestraszył, ale naprawdę proszę się tego nie bać. Spokojnie, każdy będzie mógł startować na posła czy na senatora. I może jeszcze jedna ważna informacja z tym związana. Decyzje komisji weryfikacyjnej w momencie, kiedy ona zacznie działać, nie będą ostateczne. Decyzja ostateczna to jest decyzja sądu pierwszej i drugiej instancji.